Cześć, jestem Gosia i dzisiaj was witam na naszym kanale, łapki w górę i suby, aby być na bieżąco. I dzisiaj e, będzie odcinek z Q and A numer trzy. Trzeci odcinek, bo nagrywałam pierwszy odcinek, jest już na moim kanale. Drugi odcinek, który też jest na moim kanale, zmontowałam go na szczęście. No i zapraszam do oglądania. Nie wiedziałam, co się, co mam powiedzieć, więc się tak ale zatrzymałam. Dobra, pierwsze pytanie. Um, czy jesteś za Lexi, czy za Fagatą? E, jestem za Fagatą. Dobra, następne pytanie, które tu miałam. Które miałam. Chyba. A, bo zapomniałam wam jeszcze powiedzieć. E, będą e, t- zarówno pytania, jak i pieniądze do zgarnięcia. Znaczy nie do zgarnięcia, tylko e, że będą i pytania, i hajsy. I pieniądze, więc no, następne. Lecimy. A czasami może, mogą się trafić pieniądze. Więc no. No i tu jest pytanie, które rozdarłam. Dzisiaj w ogóle, jak ja to nagrywam, to jest piątek. Czy miałaś TikToka? Tak, miałam, ale usunęli mi konto. Nie wiem jakim cudem, jak ja tam nic tak naprawdę głupiego nie dodawałam z jakimiś przekleństwami. Może raz jednego TikToka, a za coś... Dobra, nie będę się rozmnażać. pięćdziesiąt groszy było, więc git. Nie będę... Może jutro się pojawi taki odcinek. Czemu straciłam TikToka? O, właśnie. Może oczekujcie, może będzie. Dobra, następne. Co lubisz najczęściej pić? Z napoi? Dwa grosze, bo... E, to nie wiem, lubię tymbarka, sok jabłkowy, wiśniowy, kole. Coli to już tak e, nie tknę, dlatego że jakby no, kola jest niezdrowa, coli mi nie można, co nie? Cukrzyca i te sprawy, znaczy ja nie mówię, że ja mam cukrzycę, absolutnie, tylko mówię, że może być od tej coli cukrzyca, więc no, jakby nie chciałabym pić jej już. Następne pytanko. Jak jest? Ojojoj. Gdzie? Dobra, mama tam przeszła, więc nie nagrałam, ale dobra. Czy lubisz psa Natalki Drelek? Bardzo, bardzo, bardzo. No jest taki słodziak. Pozdrawiam. E, pięćdziesiąt groszy, więc mam kolejną złotówkę. No, super, super mi idzie. Dobra, następne. E, oczywiście film pojawi się na kanale pierwszego lutego. O, tu nic nie było, dwa grosze. Więc super. Film pojawi się, te wszystkie filmy, które nagrywałam dla Was, powiem, pojawią się pierwszego lutego. Bo ja nie mogę ich inaczej dodać, dlatego że mm, Dlatego, że nie mam internetu. Czy umiesz pływać? Nie, nie umiem. No. Miałam się nauczyć, ale ta pływalnia tam, gdzie chodziłam, to była taka bezsensowna, bo tracili tak naprawdę na mnie nerwy, niż mnie cokolwiek uczyli. Więc to było tak naprawdę na marne, ja się tego uczyłam. Tu nie było nic, ale mamy hajsy. Kilka groszy. Dobra. A w ogóle muszę wam coś opowiedzieć. Takiego głupiego trochę. Bo e, dzisiaj zajrzyło, e, za, był polski. I ja pomyślałam, że zajrzę sobie na Facebooka. Oczywiście zapraszam. Na Insta zapraszam, na Messenger... Nie, na Messengera nie zapraszam. E, sorry. Już nie wiem, co ja gadam. I na lajki. Miałam TikToka, ale założyłam lajki. Zapraszam gorąco, Gosia Stajniak. Na kanał Gosia Stajniak sliterin. No i tak. I wchodzę, a tam Jasiek Janczyk napisał. I ja takie, o Boże, iks de. Ja napisał, siema, co tam śpisz? I znak zapytania. I ja tak, ja tak się patrzę na tego <laughs> es em es. I ja takie, nie wiem, bo ja miałam do niego nie pisać. Bo my się pokłóciliśmy, nie ma tego odcinka, może go nagram, ale nie wiem, czy wrzucę, bo chciałabym mega nagrać go, ale nie wiem, czy Jasiek się zgodzi, a zresztą ja też tam nie chcę upubliczniać naszych, no, spraw. No i e, się pokłóciliśmy, o tam, nie będę wnikać niepotrzebnie, kurczę. No i się pokłóciliśmy i ja miałam do niego na Messengerze nie pisać. A on wczoraj do mnie o dwudziestej drugiej trzy dwa napisał: siema, co tam śpisz? I znak zapytania. Ja, ja nie wiem. Wczoraj nie zajrzywałam na, tak naprawdę na Messengera, bo po co? Ja, ja tak naprawdę jestem rzadko na Facebooku, więc no. I ominęłam tutaj kolejne pytanie, dwadzieścia groszy. Ile masz subskrypcji? Czy coś takiego? No i tak. Po prostu się zdziwiłam, tak. Poprosił mnie, żebym nie pisała, no to nie pisałam, no on się sama do mnie odezwał. Jak się wypiłaś na wyświetleniach? Dobra. E, przez e, nie moje TikToki, potem moje TikToki. No i aż do tego czasu, jak dla was nagrywam, więc tak się wybijam. Następny film, e, Boże, pff, następne pytanko, czy tam nie pytanko, nie wiem.
O. Do której klasy chodzisz? Do szóstej. Do szóstej. Pozdrawiam. Dobra. Dwa grosze, bez pytania. I dwa ostatnie. Patrzcie, ile mam hajsu. Widzicie to? Widzicie to? Czekajcie. Jestem bogata. Czekajcie. O Jezus. Nie, żartuję. Znaczy, jestem bogata. Co zbieram. Dobra, i następne dwa pytania. Czemu mi się telefon... O Boże. Dobra. Telefon mi się rozsuwa, ale dobra. Następne. O! Ty dużo będzie hajsu, słuchajcie. Tak! Aż tyle. Siup. Aż tyle pieniędzy zostałam, dobra. Bez pytania. I ostatnie... O! Ale pytanko jest i to dość chyba grube. Czy będą filmy na w wakacje? Jak tak, to jakie? Powiem wam, że jeszcze na ten temat nie myślałam. Dwa grosze zostałam. Jakie filmy będą na kanale w wakacje, ale będą na pewno vlogi jakieś, nie wiem, jakie melody czy coś. Różne, więc no zalecam śledzić ten kanał, bo on się szybko będzie rozwijał. Idziemy po milion, tak jak powiedziałam. E, bardzo bym chciała dostać milion, bo wtedy bym pokazała e, tak naprawdę, że e, głupio mi jest o tym gadać, ale bym powie- pokazała, że jakby nie, się nie poddawałam w tym nagrywaniu i w tym roku mam zamiar ogłosić, że będą filmy cały rok od stycznia do grudnia i będzie to daily ciągle, więc mam nadzieję, że się cieszycie, bo teraz to dopiero że będzie daily. Serio, ja już tak się nie mogę doczekać, że będzie daily. Dopiero teraz, bo e, na przykład Team X to zrobił, że od stycznia do grudnia i cały rok to nagrywali. I ja pomyślałam, że w sumie czemu nie zrobić tego pomysłu u mnie na kanale. W sumie. Dobra, jeśli wam się film spodobał, to zostawcie łapki w górę i suby, aby być na bieżąco. Pa!